Jakby oni chcieli zabić tego impa. Tak jest. Ale teraz ze sobą walczcie. Ty, come on! No spoko. Spoko, ja to wiem. Uciekamy, uciekamy. Chociaż może powalczymy coś? O, nice! W ten sposób mogłem troszeczkę polepszyć sobie korzystanie z tej krótkiej broni. Coś tam wpakowałem w to. W sensie to jest mój, nie wiem, czy tam był jakiś minor skill. Nice. Jest szansa, że jestem nawet w stanie przetrwać takie najprostsze spotkania z przeciwnikami. Nice. Oh, jakieś moje pierwsze sukcesy tutaj. To trzeba to e, świętować z zapisem i odpoczynkiem najlepiej. E, zapiszę sobie tutaj. I until fully healed. Mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie spotka. Dobra. Jest. Pójdźmy w drugą stronę. O, rzecz. Oczywiście, że on musi mnie od razu trafić, ale ja jego nie. Co ładne. Są te animacje takie. Dobra. Zapiszę sobie. Ci, ty, nie, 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 nie. Kto cię prosił, żebyś otwierał te drzwi? Jasny gwint. Niewychowany. To jest sala tortur. Z tego co widzę, ja chcę, żeby oni ze sobą walczyli. Hop, ty blololo. No chodź, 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 chodź. Mam nadzieję, że ona wygra, bo może jeszcze jestem w stanie z nią później powalczyć. Ja wolę! O, jak on ją na hita zdjął! Dobra, pójdę tu. Jasny, tu jest drugi. Gdzie ja niby jestem? Co to jest za miejscowa? No, jeszcze czego? Aha. Dobra, nieważne, ja po prostu sobie ucieknę stąd. No nie aż tak daleko mnie nie będą gonić. Obrabować ją. Iron Claymore. Leather Helm. A ja mam... A też. Ej, to jest... To nie wygląda jak leather, ale okej. Okej, wszystko te. Co ja mam? Mam to, mam to, mam lewy, mam prawy. Spoko, nic nowego nie zgarnąłem z niej.
Nie jest źle. Um, czy każda jedna lokacja... O, spacyfikowałem kogoś. <laughs> Tego też bym chciał sp- spacyfikować, ale cóż. On tutaj jest? Nie. Jeszcze raz zapis, wiadomo, w R P G to się tak robi co pięć sekund najlepiej. Pa. To nie on. No come on, to ja zamknąłem te drzwi. <laughs> No, proszę, jak taki mądry jesteś. Nic nie miał, ja uciekam. O, gdzie ja idę? O. No ile on cię sobie przyjmie na klatę? Zanim umrze. O, ty, ty, no i to, no i jeszcze na pewno na gotowego przyjdzie. No, <laughs> come on. Mam nadzieję, że tego tam nie było. Mogę sprawdzić coś? Nie. Znaczy, no, nie wiem. O, jasny gwint! Jeszcze czego? No ciekawe, kto teraz zginie. W poprzednim starciu wygrał pan Nietoperz. W sensie w tym, no, poprzedniej lokacji. Dobra, pana Nietoperza chyba dam radę. Chyba że go wtedy imp już tak mocno skasował. Nie, dałem radę. Cieszę się niezmiernie. Dragon Scales? What? Biorę. Okej. Chain. Chain i chain. O, ja już jestem praktycznie przeciążony. Dobra, odpocznie. Nie odpoczniemy. Odpoczniemy.
Super. Yy, najpierw zapiszę, a teraz zobaczmy sobie, jak te moje umiejętności poszły w górę. Niebieskie to są... Właśnie się zastanawiam, czy to są te, które teraz poszły mi w górę, czy ogólnie poszły w górę? Chyba ogólnie. Stealth na dziesięć procent, <laughs> running na piętnaście procent. Mhm. No ale fajnie. Critical strike, ok. Shotblade na dziewiętnaście procent, spoko. Okej. No a cztery trzydzieści jeden, wow, no na pewno tak jest. Ech. Idziemy dalej. Może będzie jakiś sneak. Mhm. Sneak attack to na mnie został zrobiony. W arenie, z tego co czytałem w tym ich takim manualu, który dołączyli, było coś, że w zależności od... A... Aha, schody są, się zastanawiam, co ja kucam. W zależności od ataku, jaki ja wyprowadzam, coś na właśnie, czy lewo w prawo, czy do przodu, czy w dół, to mam różne obrażenia, jakie mogę tym zadać. Halo? <gasps> I różną szansę na trafienie. No i ciekawe, czy to jest tak samo. Ciekawe, czy się zrespił nowy. One się ze sobą nie walczą, nie? No to pewnie przyjaciele jacyś durnowaci. To, to nie jest diament. Dobra, oni będą ze sobą walczyć, ja stąd uciekam i ich zamknę tam. Ja sobie zostanę tu i mogę się wyleczyć? Mogę. No i fajnie. Gold pieces, <laughs> unicorn horn. Wiesz co? Chodź. Jak taka chętna jesteś, żeby walczyć i w ogóle. No chodź, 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 chodź. Uuu. Niedźwiadek został. Ale wy ze sobą walczcie. No nie, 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 nie.
Dobra, szybko! I zamknąć za sobą. Nie mogę, już jestem przeciążony. <gasps> Elven Longsword. Mm, to zróbmy tak. To weźmy. Round Shield, Leather Buckler. Które jest lepsze? Nawet nie wiem, czy ja to mogę nosić. Plus dwa, plus jeden. Eee, jak, jak się ma tu equip? Nie. Jest. No nie, akurat nie o to mi chodziło właśnie. A. Nie no, z- z- zero. A, po prostu remove i to jakby obie opcje są, dobra. E, ale no właśnie tego nie chcę. E, Dajcie mi moją pochodnię. <laughs> Świeczka to też taka dobra. Dobra, ja muszę odgonić ich. No. Mm. Dobra. Ja ich odgonię jakoś super daleko, a potem przesprintuję aż tutaj. Bo niestety one otwierają drzwi. Więc to nie jest moja opcja na porobienie ich, że ich zamknę po prostu. Dobra, bo jeden już... Dobra, i teraz sprintem. Tak szybko się tylko da. One powinny stracić zainteresowanie mną. Zobaczymy, czy to da radę. Jak nie, to nie wiem. Będę musiał jeszcze dalej z nimi iść. No bo niestety jestem za słaby jeszcze w walce, żeby robić cokolwiek sensownego. Jasny gwint! Dobra. Ja kradnę, ja go nie będę zabijał. Wychodzimy stąd. Nie dotykaj mnie. A, idę dobrze? Czy ja coś tutaj miałem? Nie. Yy, pierwsze drzwi na lewo. Och. Niech się już to mi nie kopci. Dobra, a teraz <laughs> muszę sobie przypomnieć, gdzie on był. Palmore Field.
Pisałem Halmorent. No. Lecimy tam. Tak jest. Begin. Super. No o, to czemu nie mogę z nim pogadać? Ojejku. Niestety zła wiadomość. Quest jest zbagowany. Nie mogę go oddać. N P C nie chce się dać porozmawiać z powrotem. Tak więc nie pozostaje mi nic jak mieć to gdzieś. Sell. A w zasadzie wszystko. Iron Dagger. Hmm. Leci. O, siedemset dwa. Nice. Aha, i tyle. No dobra. Wow, nie. <laughs> Jak się stąd wychodzi, człowieku? Obraziłeś mnie. No zobacz. O, i idealnie mogę wszystko mu sprzedać. Yy, a, jeszcze zanim to? Trudno. Yy, mogę? Mogę. I które miało być lepsze? Ten jest plus jeden, tamten był plus dwa. Sell. To sprzedajemy, to, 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 to. I teraz te bogatsze rzeczy. U, jaki fajny. No ale nie. To jest jego kasa? Nie, to jest moja, prawda? Wow. Nie wiem, czy to się da jakoś negocjować. Chyba nie. No to cóż. Cóż mogę, no. A mogę te strzały jakieś? Nic. Człowieku, idź się zaopatrz w coś dobrego. Nie ma jakiejś drugiej strony. Eee. Ciężko dobrego kupca dzisiaj. Your reputation precedes you, OftenDeadKanji. I am in need of a courier. Would you be, uh, would you by chance be heading towards Whitecroft anytime soon? Could I entrust you to drop off a package there for me? I would pay you. Okay.
My friend is Danista Wixley in White Crow. Just ask around, everyone knows him. He will pay you right away. If you take longer than thirty days, you might as well <laughs> throw it away. Uh, I bet it's fine. Uh, the loss for the wedding will be there for the rest of lifetime. No dobra. Ulala, daleko. Ale damy radę. To jest ciekawe, nie? Nie no, chcemy, żeby było bezpiecznie. Dobra, i teraz mamy... Bardzo ciekawe to wygląda, jak, trochę jakby z Minecrafta. Jakby widzę takie voxele. E, szukam kogoś. Of course I'll help you. Just go not too far to the west, if you don't mind walking. Okej, dzięki. West, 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 west. Tutaj. Dobra, ciekawe, gdzie to jest, tak żeby nie było za... Może tutaj? Pogadajmy jeszcze z kimś. Z tą panią. Because I know this, I don't know. O ty. O, naprawdę? O matko. Pani? No come on! Jejku. Nikt mi nie pomoże. Naprawdę nikt. Make donation? Nie jestem aż tak bogaty, okej? Okay? <gasps> O nie! On rozpowiedział wszystkim. Naprawdę? Jesteśmy w twojej świątyni i ty nic o niej nie wiesz? O, kim mi przyszło gadać? South. Ona jest na South, a on będzie... O! O, super. Go north, no, east, no. That way, just keep going south. O, dziękuję. O, bo ja bym chodził tylko po tych, tych mieszkankach. Yy, właśnie nie mieszkankach, po tych gospodach i sklepach. O, jak dobrze. O, widać, że to ty.
Fajnie. No, czy jest ta wielka ta. Dobrze, to pójdziemy tam i dołączymy. Niech mnie wyszkolą w jeden dzień na potężnego, magicznego wojownika, czyli tak zwanego maga. No, o której oni wstają? Od jedenastej? Lenie. Yy, jeszcze. Se stoją. Dobra, pogadajmy. Yes, you are worthy to join the Mages Guild. As an apprentice, you can use a spellmaker and get training in any of the guild skills. Later, you will become eligible to use the library, buy magical items, and even make your own. Are you interested in joining? Jeszcze jak? Then henceforth you will be known as OftenDeadKanji, Apprentice of the Mages Guild. Wow, taki tytuł. Nie no, pochwalę się kolegą. Uh, it will take patience and hard effort to gain access to all the guild offers, my child, but I can now give you access to our trainers and our spellmaker. Much power in too little time has destroyed many. A man and woman. The Mages Guild is nothing if not conspicuous. Jakkolwiek się to czyta. Lol. No to co? Nauczysz mnie? O! No, a ona ze mną pogada. O! <laughs> No cóż. To znaczy sześć to jest koszt? Co to znaczy? A. Dobra, no kilka takich bardzo prostych questów udało się wykonać, chociaż no, ten pierwszy quest, gdyby się jednak wykonał, to byłbym już w ogóle zadowolony. Ale powiedzmy jak... O! O!
Okej. Gdyby się wykonał, to byłoby super. Ale yy, exp i tak w jakiś tam, czy exp, yy, no skill mi się tam poprawił. Więc też się cieszę. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, prawda?